Pomoc dla kętrzyńskiego szpitala. Infolinia dla seniorów już działa. Jak pandemia wpływa na lokalnych przedsiębiorców? Paulina Łoszewska, witam w kolejnym wydaniu Wiadomości Telewizji KTK. 300 tysięcy złotych od miasta Kętrzyna, maseczki od krawcowych, dary z Barcian czy posiłki dla personelu medycznego. Tak w obliczu kryzysu wspierany jest powiatowy szpital w Kętrzynie.
W atmosferze strachu i niepewności, kiedy nikt nie jest w stanie określić daty, kiedy zagrożenie zarażenia koronawirusem minie, lokalne samorządy oraz społeczność lokalna Kętrzyna i powiatu kętrzyńskiego zadziwiają swoją pomysłowością, hojnością i chęcią niesienia pomocy. Ta została skierowana w stronę powiatowego szpitala w Kętrzynie. Dlaczego?
Musimy powiedzieć jedną rzecz bardzo wyraźnie. Musimy dbać maksymalnie o bezpieczeństwo personelu medycznego, lekarzy, pielęgniarki, personel pomocniczy, bo jeżeli zachorują lekarze i pielęgniarki, nie będzie osób, które mogłyby nas leczyć. A musimy pamiętać, że oprócz koronawirusa mamy jeszcze mnóstwo innych chorób, zdarzają się wypadki. Lekarze muszą być przygotowani, żeby w bezpieczny sposób reagować na wszelkiego rodzaju zagrożenia.
To właśnie w trosce o personel medyczny, komfort ich pracy i bezpieczeństwo miasto Kętrzyn zadeklarowało pomoc finansową.
Kiedy okazało się, że możemy przeznaczyć z części oszczędności, które udało nam się wygenerować, 300 tysięcy złotych, to nie mieliśmy wątpliwości, że te pieniądze należy przekazać na kętrzyński szpital, na potrzeby tego szpitala, bo brakuje sprzętu na każdym właściwie oddziale. A jeszcze biorąc do tego pod uwagę fakt, że mamy zagrożenie epidemią koronawirusa i możemy kupić za te pieniądze m.in. respiratory, 10 sztuk albo 3 respiratory i karetkę pogotowia, to nie mieliśmy żadnych wątpliwości, że taką decyzję należy właśnie podjąć. Burmistrz Ryszard Niedziółka zdecydował, żeby te pieniądze na najbliższej sesji przekazać na rzecz Szpitala Powiatowego w Kętrzynie.
Swojej wdzięczności nie kryje dyrektor szpitala oraz starosta kętrzyński.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi Niedziółce i miejskim włodarzom za ten hojny, hojny dar. Rozumiem, że 300 tysięcy, które miasto przeznacza na doposażenie szpitala, to jest potężna kwota, ale mam nadzieję, że to jest tylko dobry początek, bo kupimy za to, jeżeli będą potrzebne respiratory, jeżeli będą potrzebne, kupimy inne urządzenia lub zrobimy jakiś remont za te pieniądze. Na pewno mogę Państwu powiedzieć, zadeklarować, że ani złotówka z tych środków nie zostanie zmarnowana.
Dziękuję za wszystkie publicznie Wyrazy wsparcia takiego wymiernego. Niektóre samorządy już wprost zadeklarowały, miasto Kętrzyn, kwoty finansowe, które wesprą nasz szpital powiatowy, ale również wiele inicjatyw takich społecznych, oddolnych, obywatelskich w postaci zapewnienia pożywienia, kwiatów dla personelu medycznego, żeby pokazać, jak ci ludzie są właśnie w tym czasie dla nas wszystkich bardzo ważni.
To jednak nie wszystko. Z transportem darów do szpitala przyjechała Marta Kamińska, wójt gminy Barciany oraz prężnie działająca drużyna Szpiku na czele z Barbarą Piątkowską.
Dzielimy się tym, co mamy. Nie stać nas na to, żeby kupić respirator dla szpitala, więc dzielimy się wszystkim, co mamy.
Pokażmy, drogi panie, co tam macie.
Dziewczyny z drużyny Szpiku Barciany, tutaj przedstawiam pracownicę GOPS-u jednocześnie barciańskiego. Zorganizowały akcję, oprócz tego koła gospodyń wiejskich działające na terenie gminy Barciany.
Maseczki, super. Super. Może pomożemy.
Właśnie zaczęły gotować pierogi, także dzisiaj, panie dyrektorze, będzie jeszcze dostawa świeżych pierożków. Cyklicznie, co drugi dzień będziemy różne.
Z mięsem? Super.
Będą też pączki, będą też rogaliki, także no tak jak powiedziałam, dzielimy się tym, co możemy.
Staramy się cały czas jednoczyć, nie tylko teraz, ale no, przy wszystkich innych akcjach, jakie są pomocowe. Staramy się wspierać, pomagać.
Lista osób, które włączyły się do pomocy, jest bardzo długa. Domowe wypieki, pierożki i inne pyszności przygotowane przez mieszkańców gminy Barciany to jedno, ale wśród darów znalazły się inne rzeczy niezbędne dla pracowników szpitala.
Przyszły szyte przez panią Alę Baranowską maseczki bawełniane, przyszły rękawiczki jednorazowe, przyszły maseczki z filtrem HEPA, czyli wielokrotnego użytku, przyszły pampersy dla osób dorosłych, chusteczki nawilżające dla dzieci, woda. Ciężko mi jest wymienić wszystko tak naprawdę, ale jest tego dużo. Będzie jeszcze więcej, ponieważ nie kończymy akcji na tej jednorazowej zbiórce. Chcemy być ze szpitalem, chcemy być z pracownikami szpitala, chcemy im pomagać, wiemy, że są najbardziej narażeni z nas wszystkich i chcemy, żeby wiedzieli, że jesteśmy z nimi.
Swoją solidarność wyrazili również mieszkańcy Kętrzyna w bardzo prosty sposób. Cztery kętrzynianki, Ewa, Bożena, Jadwiga i Krystyna, postanowiły wziąć czynny udział w walce z pandemią koronawirusa. Usiadły za maszynami i uszyły maseczki chirurgiczne na potrzeby szpitala. Kętrzyńscy strażacy postawili namiot pod szpitalem, który pełni rolę tymczasowej poczekalni dla rodzin odprowadzających swoich bliskich. Natomiast restauracja Kardamon zaoferowała dowóz sałatek dla personelu medycznego.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni, bardzo pozytywnie zaskoczeni tak szerokim odzewem społeczności lokalnej. Nieistotne jest, ile tego jest i jakiej wartości. Ważny jest sam gest, bo tego rodzaju gesty, proszę Państwa, podnoszą ducha w narodzie, a to jest nam niezwykle potrzebne. Za każdy gest bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Trzymajmy się razem, a przetrwamy ten kataklizm.
Patrząc na takie gesty, można mieć pewność, że w tych trudnych chwilach nie jesteśmy sami, że w obliczu zagrożenia potrafimy wznieść się ponad to wszystko i ofiarować innym swój czas, swoje serce, a przede wszystkim docenić pracę tych, którzy na co dzień walczą o nasze zdrowie i życie.
Seniorze, zostań w domu. Pod tym hasłem ruszyła infolinia dla seniorów. Jak działa i kto może z niej skorzystać? Sprawdzamy w materiale.
Jeszcze niedawno biblioteka, a dziś siedziba, w której działa infolinia dla seniorów. Bibliotekarki, które jeszcze 2 tygodnie temu wypożyczały książki, dziś odbierają telefony od starszych, samotnych osób, które mogą potrzebować pomocy. Do kogo konkretnie jest dedykowana akcja pod hasłem Seniorze zostań w domu, która ruszyła od 16 marca?
Infolinia jest skierowana do osób samotnych po 70 roku życia, które nie są objęte stałą pomocą Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo te osoby, które są taką pomocą objęte, mają żywność, mają obiady, codziennie są te obiady im dowożone. Chodzi o osoby, które są samotne, nie mają dzieci, nie mają sąsiadów, którzy zechcą im pomóc, ale z tego miejsca też apeluję właśnie do ludzi młodych, którzy mają naprzeciwko siebie sąsiadów starszych, żeby sami wyszli z taką inicjatywą i sami poprosili, zadeklarowali tym osobom, że mogą zrobić zakupy. Dzisiaj rozmawiałem na ulicy z jedną z pań, która mówi: panie burmistrzu, po pana apelu wyszłam do moich sąsiadów i zaproponowałam, że zrobię zakupy. Wszyscy powiedzieli tak i dzisiaj właśnie dlatego mam tych siatek tak wiele. To nie są żadne zapasy, to są zakupy dla moich sąsiadów.
Pomoc sąsiada jest na wagę złota. Jednak gdy nie mamy takiego pod ręką, w gotowości są wolontariusze, którzy zrobią zakupy i dostarczą je do domu. Sytuację tę jednak mogą wykorzystać oszuści, którzy mogą chcieć się podszyć pod osobę, która przyjedzie pomóc seniorowi i wyłudzić na przykład pieniądze. Jakie zabezpieczenia zastosowało miasto Kętrzyn, które zainicjowało działanie infolinii?
Tylko ta osoba, która do nas zadzwoni, będzie wiedziała, kto i kiedy do niej przyjdzie z tymi zakupami. Wolontariusz dodatkowo będzie wyposażony w identyfikator. Już takie identyfikatory wydaliśmy naszym wolontariuszom. One mają swój indywidualny kod QRT, który można zeskanować. On przekierowuje na stronę miasta, czyli jest do sprawdzenia przez osoby młode na przykład.
Zatem zachęcamy, aby dzwonić pod numer 89 751 48 89 i prosić o pomoc w robieniu zakupów. Infolinia działa od poniedziałku do piątku w godzinach 8-18.
Zostajemy w temacie zagrożenia koronawirusem. Jak aktualnie wygląda sytuacja epidemiologiczna w powiecie kętrzyńskim?
Sytuacja epidemiologiczna w Polsce ma również swoje odzwierciedlenie w naszym regionie, w tym w powiecie kętrzyńskim. Obostrzenia wprowadzone przez rząd, stan epidemii spowodował, że przestawiło się nasze życie społeczne Również zawodowe. Ja apeluję do mieszkańców powiatu kętrzyńskiego, żeby tych wszystkich zaleceń, które są stosowane przez Ministerstwo Zdrowia, przez Głównego Inspektora Sanitarnego przestrzegać. Do tej pory w powiecie kętrzyńskim, a tych badań już było wykonanych kilkanaście, nie stwierdzono osoby, która byłaby zakażona wirusem, koronawirusem. Natomiast znaczna część mieszkańców, zwłaszcza tych, którzy przyjechali z zagranicy, dzisiaj ponad 80 osób podlega obowiązkowej kwarantannie domowej. Są również osoby, które podlegają nadzorowi epidemiologicznemu prowadzonego przez kętrzyński Sanepid. Ja apeluję do mieszkańców powiatu kętrzyńskiego, dbajmy o swoje zdrowie, dbajmy o zdrowie naszych najbliższych, naszych przyjaciół, sąsiadów.
W związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa zmiany dotknęły również granicy z Federacją Rosyjską. Od 15 marca do odwołania zawieszony jest ruch graniczny na dwóch przejściach z obwodem kaliningradzkim: Gołdap-Gusiew oraz Gronowo-Mamonowo.
Pozostałe przejścia graniczne z Federacją Rosyjską w Bezledach i Grzechotkach oraz kolejowe przejścia graniczne w Braniewie i Skandawie będą otwarte całodobowo dla ruchu towarowego. Sprawdziliśmy, jak w tej chwili wyglądają odprawy i jak duży ruch odbywa się na granicy.
Od 15 marca do wczoraj na drogowych przejściach granicznych z obwodem kaliningradzkim na kierunku wjazdowym do Polski odprawiono 630 samochodów ciężarowych, natomiast na wyjazd z kraju odprawiono ich ponad 450. Jeżeli chodzi o samochody osobowe, to takich samochodów odprawiliśmy na kierunku wjazdowym do Polski 17, natomiast do Rosji pojechało 130. Uwzględniając powroty Polaków do Polski, a Rosjan do swojego kraju, na drogowych przejściach granicznych w Grzechotkach i w Bezledach odprawiane są osoby, które stawiają się tam pieszo. I takich osób odprawiliśmy na powrót do kraju 25, byli to Polacy, natomiast do Rosji odprawiono takich osób 90.
A co z Polakami i Rosjanami, którzy chcą wrócić do swoich krajów? Jakimi obostrzeniami będą objęci?
W trakcie odprawy granicznej, jeżeli na wjazd do Polski pojawią się samochody osobowe bądź osoby, które chcą przekroczyć granicę pieszo, te osoby mają obowiązek podać funkcjonariuszowi Straży Granicznej dane, adres zamieszkania lub pobytu na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, gdzie będą odbywały obowiązkową kwarantannę oraz numer telefonu kontaktowego do siebie.
Stan epidemii to trudny czas dla nas wszystkich. Jak w dzisiejszej rzeczywistości radzą sobie lokalni przedsiębiorcy? Zapraszam na materiał.
Minęło kilka dni, od kiedy w Polsce ogłoszono stan zagrożenia epidemicznego. Kiedy branża spożywcza i chemii gospodarczej liczyła zyski po tym, jak z półek dosłownie znikały produkty, inne liczą straty. Sprawdziliśmy, jak w tej sytuacji zachowały się, jak sobie radzą i jak ją oceniają lokalni przedsiębiorcy.
Działalność jest zawieszona. W trosce o bezpieczeństwo swoje, klientów, rodziny. Uważam, że to jest jedyna rozsądna decyzja w tej chwili. A no odkuć jakoś się odkujemy, sezon się zaczyna dopiero. Na pewno ucierpię, tak, bo jak ja nie pracuję, no to nie zarabiam, ale no są inne wartości, tak? I trzeba gdzieś tam to wziąć na klatę.
Nie wszyscy jednak podchodzą tak optymistycznie do sytuacji.
Nie prowadzimy zajęć. Niestety zawiesiliśmy zajęcia do odwołania, bo no dla bezpieczeństwa. To jest trudna sytuacja, dlatego że niektórzy rodzice się boją i o swoje prace i sytuacja się pogorszyła, że nam niestety, ale ubywa. Też rezygnują. Niedużo, ale już są poszczególne jednostki, że rezygnują z powodu z tej sytuacji obecnej. No i martwią się, bo to wygląda, że to potrwa, ale staramy się przystosować naszą pracę, tak dobrze mówię, <laughs> do nowych warunków. Martwi mnie, bo w kwietniu kolejne rachunki za lokale. No chcę się skontaktować z właścicielami. Mam nadzieję, że oni na tyle rozumieją sytuację, że uda nam się też porozumieć w tej kwestii. No ale spędza mi to sens powiek. Mniej klientów chociażby. Mimo że to dosłownie kilka dni, ale już o te kilka osób jest mniej, więc nawet jeżeli wszystko wróci, to ja już będę mniej zarabiać, a tendencja jest na razie spadkowa, bo ludzie też nie wiedzą, jaka ich przyszłość czeka z pracą.
Wielu przedsiębiorców szuka rozwiązań, aby dostosować się do panującego chaosu. Szkoły językowe na przykład wprowadziły nauczanie online, tymczasem branża gastronomiczna również broni swojego biznesu.
Sytuacja jest trudna dla całej branży gastronomicznej, szczególnie trudna jest dla przedsiębiorców, dla których to jest jakby główne źródło dochodu. W związku z tym, w związku z zaleceniami premiera, no oczywiście lokale są zamknięte, wyłączone z dostępności wszystkich gości. Wiele restauracji w Kętrzynie zdecydowało się o zamknięciu lokali i nie podjęli próby Pracy na dostawy. No my taką próbę podjęliśmy, staramy się pracować marketingowo w tym trudnym czasie i staramy się dostarczać naszym klientom nasze dania do domu. Oczywiście z zachowaniem wszelkich standardów sanitarnych. W tej sytuacji też wyszliśmy naprzeciw naszym klientom, bo zapewne dla niektórych być może jest to jedyna forma zjedzenia ciepłego posiłku. I cóż, i dostarczamy nasze dania, orabatowaliśmy całą kartę, ceny są specjalne, ceny są z niedużym narzutem, aby zapewnić płynność finansową w firmie i zadowolenie naszych klientów.
Na formę dostaw jedzenia na telefon zdecydowali się nie tylko przedsiębiorcy z Kętrzyna. Na przykład Karczma Berta ze Świętej Lipki czy Mazurolandia z Gierłoży również dostarczają dania do domu. Ta ostatnia jest również otwarta dla turystów w przeciwieństwie do Wilczego Szańca, który od 18 marca do odwołania wstrzymał możliwość zwiedzania obiektu. Wielu przedsiębiorców mówi krótko.
Jest tragicznie, ja powiem tak, w ogóle nie ma, ja jestem, otwieram sklep, bo mam codziennie nadzieję, że może cokolwiek sprzedam, ale powiem pani, że mam zerowe utargi, zerowe dosłownie, czyli po prostu nie ma nikogo. Całe miasto, tak jak patrzę, to no ja po prostu skróciłam godzinę działalności sklepu, no żeby go otwierać, ale jednocześnie no co ja będę robiła 8 godzin, tak? Więc mam poskracane, jak patrzę, wszyscy mają kartki powywieszane na drzwiach. No jest tragedia, jest tragedia. Pracownice są póki co na urlopach, ale ile tak będzie można? Nie wiem. Po prostu jest strasznie. O tak, mogę tyle <laughs> powiedzieć. Jest po prostu okropność.
W obliczu zerowych zysków pozostaje westchnienie bezradności. Tą samą bezradność słychać w branży turystycznej.
Znaczy generalnie wcale sobie nie radzimy z tym, tak? Ponieważ wszystkie rezerwacje, które były poczynione w okresie wczesnych terminów rezerwacyjnych, tak zwanych first minute, wszystko w tej chwili jest to anulowane. Jest to odgórnie anulowane. Nawet gdyby klienci jacyś chcieli jechać, to nie mogą fizycznie. A po drugie, po terminach tych obligatoryjnych, które są zablokowane, znów klienci nie chcą jechać, bo obawiają się o swoje zdrowie i o taki stan niepewny, jaki będzie. Najbardziej niepewne i najbardziej niebezpieczne jest to, że po prostu nikt nie wie, jak długo to będzie trwało. Nie ma perspektywy żadnej. Kolejna sprawa, która jest bardzo istotna, to przez całą zimę były zamawiane wycieczki grupowe, wyjazdy grupowe.
typu wycieczki szkolne, wycieczki zakładowe, firmowe. To wszystko również w tej chwili zostało anulowane. Przez całą zimę poszła w tej chwili na marne, czyli pracowaliśmy generalnie można powiedzieć bez żadnych dochodów. No a teraz zbieramy skutki tego wszystkiego, więc teraz już w ogóle nie ma żadnych dochodów, nie ma klientów. No, klienci, którzy przychodzą do biura, to są tacy, którzy albo anulują imprezę, albo domagają się zwrotu pieniędzy, a nikt nie robi rezerwacji nawet na okres zimy, jesieni, ponieważ nikt nie wie, jak długo to będzie trwało. Podjęłam taką decyzję, że zamknęłam biuro w tej chwili do końca tygodnia, ponieważ, no tak jak mówię, koszty wynajmu, koszty prądu, mediów są tak istotne, że nawet nie biorąc pod uwagę już kosztów wynagrodzenia i podatków typu ZUS, to nawet nie jesteśmy w stanie zarobić na zwykły, nie wiem, abonament internetowy.
W rozmowach przewija się jeden wątek. Nadzieja, że długo to nie potrwa. Dlaczego?
Miejmy nadzieję, że ta sytuacja nie potrwa długo, bo jeżeli potrwa długo i nikt nam nie pomoże, to po prostu będziemy zamykać te sklepy, tak? Nie będziemy mieli wyjścia, tak to wygląda na tą chwilę, więc czekamy, co będzie dalej.
A na koniec piękny wernisaż wielkanocny w wykonaniu Stowarzyszenia Konik Mazurski.
Wielkimi krokami zbliża się najważniejsze święto jednoczące wszystkich chrześcijan. W kwietniu bowiem będziemy obchodzić pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Święta wielkanocne, bo o nich mowa, to również bogactwo symboli, które w tym czasie pojawiają się w każdym domu. Te mogliśmy obejrzeć i kupić podczas marcowej wystawy wielkanocnej w Kętrzyńskiej Loży. Rękodzielnicze cudeńka przygotowały panie ze Stowarzyszenia Konik Mazurski.
Co możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć wszystko to, czym można ozdobić nasz dom. Czyli serwetki, czyli jajeczka, czyli kurki, zajączki, no i palmy. Przepiękne palmy, które zrobiłyśmy ręcznie. Wszystko to naszymi pracowitymi rękoma i wszystko to po to, żeby jak najpiękniej ozdobić dom, bo to są bardzo ważne święta.
Tradycyjnie już królem stołów i ozdób świątecznych jest jajko, które w różnych kulturach jest symbolem życia. Od dawien dawna ozdabiano je, stosując różne metody.
Na terenie Grecji i Indii wierzono, że z jajka powstało życie, że z jajka powstał świat. Z białka i z żółtka.
Te jajka są niezwykle ważne również u nas tutaj. Na Mazurach było kultywowane zdobienie jajek i taką najprostszą metodą, a zarazem najstarszą, to są jajka, które były zdobione woskiem.
Podczas otwarcia wystawy goście mogli sami spróbować jednej z technik zdobienia jaj pod okiem specjalistek.
Ale też bardzo współczesne są sposoby zdobienia jajek, a mianowicie wycinanie w skorupce różnych otworów. Także one wyglądają bardzo pięknie, takie ażurowe. My natomiast staramy się jak najbardziej zachować tradycję. Uznajemy, że ona jest najważniejsza. Tradycja ta jest jakby podstawą do dalszego zawsze działania. Tutaj u nas na Mazurach nie było zwyczaju, że na przykład święcono palmy. Palmy święcono na Warmii, na Mazurach nie. Ale my te palmy robimy, bo to już jest ta tradycja tak zwana powojenna, bo ludzie, którzy przyjechali tutaj do nas z różnych stron Europy, przywieźli ze sobą, ze swoimi korzeniami, ze swoimi wierzeniami, ze swoimi zwyczajami, też zwyczaj i zdobienia jajek, i wykonywania palm. Na Mazurach nie święcono święconki, ale jajka kraszono, malowano, pisano.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.